Panią Borzyszkowską witamy. Panią Felicję Borzyszkowską witamy. I witamy wszystkich z rodu Borzyszkowskich. Także zapraszamy, proszę Państwa, tutaj do bardzo ciekawej książki. Proszę Państwa, Halina Borzyszkowska, 1929-2008. Zapraszamy Państwa do czytania owej lektury. Pani Borzyszkowska, może by koperek jadła, żeby pani taka gruba nie była. Pani Borzyszkowska, Sękowska, Boska, żeby pani nie była taka gruba. Pani Borzyszkowska, Sękowska, Boska, tej pani ten uśmiech, witamy panią Boską, Sękowską. Może pani by tych kurczaków nie jadła, może by pani jadła tylko przyprawę do kurczaków. Proszę pani, może jakieś przyprawy, papryka ostra, ale niech pani nie je tych kurczaków, pani Boska. Pani ma piękny uśmiech, pani Boska. Pani ma święty uśmiech, Borzyszkowska, jesteś święta, ale za gruba jesteś, Borzyszkowska, Sękowska, Boska. No jesteś za gruba, jedz tylko te przyprawy. Albo może majeranek, pani Borzyszkowska, Sękowska, Boska. Przecież pani ma piękny uśmiech, by ten uśmiech pani znamy od bardzo wielu lat. Pani jest bardzo sympatyczna, pani jest bardzo miła, pani jest liryczna, pani jest wspaniała, pani ma dużo prezentów w domu, w trzech pokojach rozlokowanych. Wszystkie widziałam. To przypomina, tu gdzie byłam, to co widziałam, ludzi, z którymi rozmawiałam, ludzi, z którymi dyskutowałam. Pani Boska, niech pani więcej warzyw je, owoców, jarzyn, jarzyn, bo te dziady katolickie kaszlą.